Ścieżka rowerowa w Czechach. W lesie. Tylko kurde, coś liści jeszcze nie ma. No, ale jest, kurde. Czuję, czuję. Czuję, czuję. Lasek. Hat. Miejscowość Hat. Nie wiem, co to znaczy po czesku. Jest tu dużo ścieżek. Takich do M T B. A nie na taki rower jak jadę, trekkingowy. No ale jest tutaj gdzie jeździć. Dzięki. Tak, to były Czechy. Ja nie rozumiem nic po czesku. Czechy. <laughs> Kurde, nie ma liści w ogóle. Latem tu byłem, to było pełno. No, całkiem inaczej. Masakra. Masakra, dwadzieścia, kurwa, jeden kilometrów. Na zwykłym rowerze. Nie elektryku. Normalny szok.
Sio. Toż to szok. Będzie dwadzieścia i dwadzieścia cztery dychy w dwie strony. Ulala. Zaszalałem. Szaleństwo. I co, pogoda fajna była i się spieprzyła. No, akurat na dziewiętnastym, na dziewiętnastym kilometrze, kurde, chmury powyłaziły. Także mówię, dwa kilometry do lasu to już nie ma sensu zawracać. Tylko kurde jechać. O kurde, tam jaka fajna ambona jest. Oż kurde, nie będzie jej widać. Będę wracał, to tam muszę sobie obczaić to. Wysoka, wysoka. <laughs> Jo. Dla myśliwych, kurde. Będą polować. Strzelać. Strzelali. Czeska strona mocy. Czeska strona mocy. Rękawiczki ubrać, bo kurde, zaczyna mi tutaj zimno. Czapka jest. Kurtka jest, tylko kurde rękawiczek jeszcze muszę wziąć, wyciągnąć. Ale ćwiarki ćwierkają. No, będę chyba musiał zawracać. O kurde. Do domu będę miał tyle, tyle co mam teraz tu, kurde. <laughs> Z powrotem. Moja pierwsza wycieczka w tym roku rowerowa. Tak daleko się wypuściłem. Także kurde, chyba dalej nie będę jechał.
Trzeba będzie zawracać. A jeszcze trzeba wrócić do domu, kurde. A kondycja, kurde, nie ta. Uj, nie ta. Nie to co kiedyś, kurde, po osiemdziesiąt kilosów. dziewięćdziesiąt w Holandii, kurde, śmigał. Dobra. No to się ciągnie tam jeszcze, kurde, widzę. Daleko. Ja sobie zawracam i włączam się. Nie ma sensu nagrywać dwukrotnie tą drogę. Będzie cieplej latem, to się tam dalej pojedzie. Jak dostanę Falcona, Falcona, kurde, w moje łapy, to będziemy, kurde, jeździć po sto kilosów. Elektryka, kurde. Falcono. Falcon.